A w dzisiejszym odcinku Auto Challenge mamy Fest Challenge, bo nigdy tego nie robiłem, szczerze mówiąc. Okresową wymianę dźwigienek zaworowych Volkswagen. A pokażę Wam, że naprawdę to jest Passat. 2 litry TDI, 16 wentylków, 16 dźwigienek tutaj nowych czeka z firmy Kolbenschmidt. Bardzo fajne dźwigienki. Nigdy w życiu tego nie robiłem. To jakby pierwszy raz. No wymieniamy, dlatego że tu pospadały rolki. Pospadały roleczki, no i teraz Wam pokażę. Mogę już wyjąć ją. Pospadały roleczki, no i mamy tu fest problem. Oczywiście tu są te roleczki. Ja wyciągnąłem taki długi sworzeń. Można powiedzieć, że to jest taki wałek, a to można bardziej powiedzieć, że to jest taki sworzeń podziurkowany i on jest ustawiony tam w odpowiednim miejscu. Tu jest jakby z czoła gwint, który możemy chycić młotkiem bezwładnościowym i wybijać, jeżeli coś jest krzywe albo coś nie idzie. A ja odkręciłem, zeszedł z tego wałka olej, także zawsze troszkę mniej. No zaraz to wszystko umyję. On jest umiejscowiony w tamtym miejscu w głowicy wsunięty i drugi jest pod pompą. Także prawdopodobnie zaraz pompę wyrzucę i będę wyciągał, ale pojedynczo sobie włożę pierwszy tył, założę wszystkie dźwigienki, później ściągnę pompę i pokażę Wam drugą stronę. Nigdy tego nie robiłem, jest jakby to mój pierwszy dziewiczy raz, ale tak jak widzimy, wychodzi to wszystko bardzo ładnie, wysuwa się, jest to fajnie spasowane. Także zakładam tylnie dźwigienki, 8 do tyłu i 8 do przodu, zaraz Wam pokażę resztę. Tak troszkę nie w temacie, co było naprawiane w tym aucie, ale to później resztę Wam wyjaśnię na końcu, jak już będę jechał samochodem, to Wam powiem po co, na co i dlaczego. A więc zrobimy szybciutką aktualizację kolejnego dnia, czyli jest rano, <laughs> 7 rano, <laughs> jestem kim jestem. Oj, paneweczka troszkę wytarta od paska. To nic, damy ją na koniec, a z końca damy na początek i znowu będą chodzić. I co? Dźwigienki mamy wymienione. Ładnie wszystko działa, wszystkie dźwigienki założone. Tak jak mówiłem, z tej strony są, ta jest wkładana tutaj, ta jest odkręcana tutaj, ale nie wolno odkręcać środkowej śruby, bo to jest jakby tylko zaślepka, odkręca się boczną i wysuwa się całość. Także wszystko mamy ogarnięte. Tu mamy powierzchnię wyczyszczoną, bo jest bardzo skorodowana, wyczyszczoną pod ten króciec, który też już wymienialiśmy, ale to mówię, to na samym końcu na jeździe próbnej opowiem Wam po co, na co i dlaczego. I co? Składamy to powolutku do przodu. Powjeżdżają nowe elementy, simeringi, uszczeleczki i powinno być dobrze.
A więc zrobimy szybką aktualizację tematu Passat. To, że to tak wszystko obklejone, to Wam później wytłumaczę, o co chodzi. Jeszcze Wam chcę pokazać, że za wymiennikiem ciepła tam na górze jest poklejony blok. Czemu jest poklejony blok? Dlaczego? Po co? Na co? To Wam wytłumaczę zaraz, albo jak już ten silnik będzie chodził. Tam widzimy, jest poklejony blok. On jest wstępnie poklejony takim klejem. Tam nie ma żadnego kanału olejowego, nie ma nic. Kanał olejowy jest dopiero później. Tu w tym miejscu zorganizowany. Także było blisko, o w tym miejscu było blisko, ale jednak wybiło dziurę tylko w cienkiej ściance. Dlaczego tak jest poklejone, to Wam wytłumaczę później, jak już silnik będzie chodził i będzie jazda próbna. Ale powiem Wam, że ciężko się uwolnić od takiego samochodu z problemami. To nie jest akurat, że to jest Passat i akurat tak wyszło, ale to po prostu jest zbieżność akcji miejsca. Tu widzimy, korba jest troszkę poobijana. Tu jest ryśnięta w tym miejscu. O. I delikatnie tutaj poobijana. To Wam później powiem wszystko. Panewki były wykręcone, pozaglądane, wszystko jest ok, skręcone z powrotem. Główne jak i korbowodowe. Pozaglądane, że jest wszystko w porządku. Wał jest ustawiony na blokadę. Tam na górze jest blokada wrzucona. No, siedzi ładnie. Wrzucona jest blokada i teraz będziemy montować pompę oleju, która przychodzi tu z wałkami wyrównoważającymi. Czy jak to się tam mówi? <laughs> To są te wałeczki. One mają być ustawione równo. Później Wam pokażę z tej strony, jest chyba nawet takie wycięcie. Takie wycięcie tutaj. To wycięcie ma być idealnie, idealnie w dół. No to idzie bez problemu ustawić. O, idealnie w dół. I wtedy zakładamy tą całą pompę, cały zespół z pompą olejową. Jest wrzucony już nowy imbus, bo stary podrobiony i za niedługo by przeskoczył, a teraz widzimy, ładnie przekazuje napęd. Jak zblokujemy, to tam nawet nie ma za dużego luzu, także to gniazdo jest jeszcze dobre. Zaraz to składamy i będzie banglać jeszcze. Będzie działać, przepraszam. I jeszcze co? No, musimy wykręcić smok z pompy olejowej, ten smok wyczyścić, ale to pierwsze sobie założę ten zespół na auto, odkręcę sobie później wygodnie, wygodnie smok i już powyciągam te wszystkie opiłki, śmieci, które tam są. Później Wam wszystko wyjaśnię, jak co tu miało miejsce.
A więc robimy aktualizację tematu Passat. Jedziemy, tło się przesuwa. Prędkość jest, przebiegi jakieś są. A mianowicie Passacik jest jakby skończony. Wszystko jest w porządku, jeździ, głośne bardzo turbo jest. No ma słaby wirnik kompresji, także to jest jakby następny problem do naprawy. Ale klient chciał uzyskać efekt tego, żeby auto już mogło się przemieszczać. No i może ewidentnie autko już jeździ, także będzie mógł podróżować sobie spokojnie, przemieszczać się jakby z punktu A do punktu B. Co prawda głośne jest jeszcze zawieszenie, coś tam jest wybite w zawieszeniu, to jeszcze będziemy konsultować co dalej z tym tematem razem z klientem, ale już jakby większość tych problemów została usunięta. Także myślę, że to na tyle będzie w kwestii naprawy Passata. Zaraz Wam jeszcze tylko dopowiem, co się wydarzyło i dlaczego się wydarzyło, czemu jest blok poklejony, bo miał dziurę. Miał dziurę wybitą. Nie otwór, tylko dziurę. Bo dziura jest brzydka, a otwór jest okrągły. Także zaraz Wam więcej opowiem na temat, co się tam wydarzyło w kwestii tej dziury w bloku. Dlaczego też wałki wyrównoważające były ściągnięte, dlaczego górna pokrywa była zdjęta, dlaczego wymienialiśmy dźwigienki zaworowe, no i tam jeszcze parę innych rzeczy, ale to Wam omówię jakby za chwilkę.
Oh my God!
A mianowicie aktualizujemy temat Passata. W Passacie, o, mają wyglądać tak dźwigienki zaworowe. Tu jest oczywiście taka szklaneczka hydrauliczna, to się tam pompuje olejem, coś tam, coś tam, coś tam. A to chodzi po wałku. I w Passaciku rozpadły się rolki. Można to nazwać rolką, no bo tak by było najłatwiej. Takie pierścionki, które jeżdżą latają po tym. To jest w środku łożyskowane, tu jest sworzeń, na zewnątrz jest zewnętrzna bieżnia i w środku są igiełki. To wszystko się rozpadło w tym Passacie, ale widocznie komuś wcześniej, dlatego że nie wyłowiliśmy wszystkich rzeczy, które były do wyłowienia, a naprawdę z góry po ściągnięciu klawiatury, po ściągnięciu nadstawki z wałkami, wyciągnąłem wałki i zaglądałem kamerą w każdy jeden otwór, także nie sądzę, że rozpadło się to u nas, dlatego że to auto po prostu zgasło. To auto po prostu zgasło, przeskoczył rozrząd Ja założyłem rozrząd, uruchomiłem ten silnik, on nie szedł czysto i zgasiłem. A w momencie, kiedy dosłownie uruchomiłem, żadnych trzasków nie było, on bardzo ładnie chodził równo, ale to nie było takie, to nie było tak do końca, że on chodził idealnie, jedwabiście. Po prostu było słychać, że tam ma jakieś niedomagania, ale nie było żadnego tłuczenia po bloku ani nic takiego. Po prostu ten silnik nie szedł równo, tak nie idealnie powiedzmy, ale nie było żadnych hałasów. Mianowicie, przy tym jak go zapaliłem, on pochodził 3-4 sekundy, zgasiłem go, mówię, o, trzeba więcej rozbierać, bo coś jest nie halo. Auto zostało się podniesione jeszcze raz do góry, bo było nisko i patrzę, dwie plamki oleju. Okazuje się, że o, to jest to. To jest dokładnie kawałek bloku, który odpadł, dosłownie odpadł, jak kawałek takiej rolki, no nie taki, a może taki, gdzie to uciekło? Kawałek takiej rolki. Nie wiem, czy to był ten kawałek, czy to był ten kawałek, czy to był ten kawałek rolki. Bardziej bym powiedział, że to jest ten kawałek rolki. Uderzył w blok, ale weszedł pomiędzy odważnik między korbę, nie odważnik korbowodu, tylko między korbę a blok. Wtedy wybił dziurę w bloku. I to jest jakby, i to jest ten kawałek, którego wybiło. Wybiło tą dziurę od środka, pchnęło i wywaliło taki kawał żelastwa, żeliwa. Całe szczęście, że w miejscu, w którym nie ma żadnego kanału olejowego, bo tak troszkę dalej, tam już mogłoby być nieciekawie. To są wszystkie igiełki z tych dwóch rolek, których brakuje, bo tutaj brakuje jednej rolki i zaraz wam pokażę jeszcze. I tu brakuje drugiej rolki. Co prawda, no pech jak skurczybyk, dlatego że te dwie dźwigienki są na trzecim i czwartym cylindrze. Ta na trzecim wpadła w kanał olejowy i spadając musiała utrafić tak, że wpadła na odważniki wałków wyrównoważających. I te elementy na wałkach wyrównoważających po prostu podskakiwały tak długo, aż w końcu trafiły na kolizję korbowód-blok. I z tego tytułu wybiło dziurę. Dlatego też po ściągnięciu, po pierwsze, po spuszczeniu oleju, ten olej taki jakiś miał zabarwienie lekko, lekko metaliczne i mówię, o, to coś jest nie halo. Spuszczamy ten olej, wrzuciłem do środka kamerę przez korek oleju i mówię, kurde, tam coś leży w misce, bo ten olej oczywiście ściekał cały, cały wieczór. Rano patrzę kamerą, a tam jest po prostu jakieś żelastwa leżą. I tam widziałem wtedy jakąś rolkę, tylko nie takie duże elementy, bo to jest wyciągnięte z głowicy, a te elementy leżały już w misce, ale igiełki też leżały w misce. I mówię, tak patrzę, mówię, kurde, tam coś widać.
Ściągnięta miska, ściągnięte wałki wyrównoważające i odkryła nam się ta dziura w bloku. Łatwiej ją było oczywiście pokleić z dwóch stron. Pierwsze klejem takim płynnym metalem, później Victor Reinz to połatał. To będzie trzymać, tam nie ma żadnych cudów. To jest jakby naprawa doraźna, ale te doraźne najczęściej długo działają. No cały pojazd jest w takim stanie, że <laughs> dokładanie tam jakichś pieniędzy już mija się z celem. Także poklejony blok, założone wszystkie dźwigienki, 16 sztuk tych dźwigienek założonych nowych. Całe szczęście no to mówię, tu jest wyjedzona ta dźwigienka, tu wałek po prostu latał po tej dźwigience, więc to nie jest uszkodzenie, które stało się po 30 sekundach pracy silnika. Nie, w to nie wierzę. To po prostu to było jechane i to dosyć ostro, bo ta dźwigienka jest dosyć miękka, a na wałkowi nic się nie wydarzyło, na krzywce się nic nie wydarzyło, bo po prostu ten hydrus na tyle nie pozwolił, on się napompował maksymalnie i nie pozwolił maksymalnie wałka obciążać. Także rozpadnięta rolka, jakby zewnętrzna bieżnia tej rolki, plus wybity otwór, plus przestawiony rozrząd, plus zużyty ołówek. Ten ołówek jest dosyć, dosyć, dosyć zużyty, ale mówię po prostu, no, po prostu jak już zakładamy, to zakładamy, wrzucamy nowy, taki ołówek nic nie kosztuje, gniazdo wygląda całkiem nieźle. Dobra, założymy. Także od zerwanego, o nie, od przyciągniętego auta na lince, pozałożony pasek, odpalone, no mówię, 4-5 sekund chodził na równych i obrotach na wolnych i już wiedziałem, że jest coś nie halo. Później ściągnięta miska, oględziny, wybita dziura w bloku, poklejone, poskładane, no i teraz finalnie pasacik działa, także można jednak czasami, no takie auto z krzaków wyciągnięte, no bo to jest z krzaków, to jest klient, który wyciągnął to z krzaków po chyba 3-letnim postoju, bo takie to wszystko zardzewiałe było, no na pewno to nie stało tydzień albo dwa, to nie wierzę, bo tarcze hamulcowe tak nie rdzewieją, nawet jakby w stawie stały. Także no po prostu dramat, ile pracy zainwestowane w takiego pasacika. No a ten cały pasacik nie jest warty tych pieniędzy, no ale klient kocha i napycha pieniędzy, a my musimy mu niestety to ułatwić. Także taka to sytuacja. Jako ciekawostek jeszcze pokażę, co się wydarzyło w Alfie Romeo 159.
2.4 JTDM, a mianowicie rozerwało pompę oleju. <laughs> Pompa oleju miała taką lekką destrukcję, rozerwało ją. To też jest przyczyna, że w układzie olejowym pływają opiłki. Dostał się w pompę, zatarło ją, rozsadziło ją, także wyrwało kawałek obudowy z zewnątrz. O, tu widzimy, ta obudowa tu była kiedyś gdzieś tam, o, w taki sposób. Także to też czasami takie sytuacje. No pompa do Alfy Romeo właśnie 2.4 JTDM, 200 koni, 200-konny silnik, jest naprawdę w dobrych pieniądzach. To trzeba uważać. Straszne to pieniądze kosztuje, ale jeszcze się gdzieś na necie używki pokazują i właściciel pojazdu sobie zakupił używaną pompę. Założyłem, działa poprawnie i będzie działać. Też miska była ściągana, wszystko było przeglądnięte, także teraz już będzie w końcu działać poprawnie. To jako ciekawostka przyrodnicza. Także tak jak zawsze, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, udostępniajcie, wbijajcie na Instagrama. Tam też jakieś relacje lecą z życia i nie tylko. I do następnego jakiegoś małego challenge'u.